Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Łzy Jezusa są wymownym znakiem Jego wewnętrznego bólu i cierpienia. Ten, który przynosi pokój, ten, nad którym w Betlejem aniołowie śpiewali: chwała na wysokości Bogu, a pokój ludziom dobrej woli. Płacze z powodu konsekwencji braku dobrej woli ludzi, na których drodze stanął. Bywa, że w naszym życiu nie pozostaje kamień na kamieniu. Niekoniecznie to wina Pana Boga. Nieraz własnymi dłońmi zakrywamy swoje twarze, aby tylko nie widzieć, jak Jezus pochyla się nad człowiekiem, nad jego biedą i grzechem. Nie chcemy dostrzec czasu nawiedzenia, aby móc powiedzieć: to mnie nie dotyczy. Przy okazji wykrzykując wokół, jak nieszczęśliwi jesteśmy. A potrzeba tylko trochę rozszczepić palce i zobaczyć między nimi, że celem Jezusowej wędrówki jesteś Ty.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.